Fuga. Sugerowana waga 75 kilo. Aktualna waga 5075. 5 ton nadwagi.
So close.
Dzięki, wyszczupliłeś mnie, kurwa.
Close enough.
<laughs> Close enough. Też 75. Dramaco, dramaco.
Nic nie czuję.
O. Ale co jak co, ale fuga oddziaływuje na wszystkich domowników w swoim domu, na przykład jego kot. I to jest po prostu taki drugi fuga. Też mu się kurwa nic nie chce.
<laughs>
Patrzy, staje na łóżku, kurde, i zdejmujesz go z łóżka, a on idzie do drzwi. No i się zejść nie chce.
A on... A myślałem, że jak leży na łóżku, to go zdejmujesz z łóżka, a on siedzi tam w tamtym miejscu i nie chce mu się ruszać.
I on po prostu stanął i tak czekał, aż go ktoś zdejmie z tego łóżka.
I postawi przy drzwiach, tak żeby, kurczę, mógł przekroczyć drzwi.
Ale to nie ja leżę na łóżku, tylko łóżko na mnie. Przepraszam bardzo.
Mama cię przykrywa.
Łóżko leży mnie.
Mama przykrywa łóżko. Mama przykrywa ciebie łóżkiem i jeszcze kołderkę na górze, żeby łóżko nie zmarzło.
<laughs>
Close enough.
Dobrze, Wazelin, osłaniam cię. O nie, wchodzą ci. Dwóch, trzech tam jest.
O, Kerlo, nie, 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 Kerlo, Jezus! Jezus!
Masz wycieczkę niezłą.
Zabili mnie. Tam granat.
Masz tam niezłą tam jest niezła wycieczka krajoznawcza.
Pewnie Żydzi, spalmy ich.
No kurna. Podkładam.
Nie, idą na B.
Kurna. Szybkie wyciągnięcie, a kurde wyciągał to jakby, nie wiem, miał kurde 20 centymetrów. Za dużego.
Kurwa.
Dobra, obroniona. Ale tam wycieczka jest...
Respy się zmieniły, jesteśmy za punktem. <laughs> LOL.
Dajesz fugę, dajesz, kurwa, napierdala.
Obroniłem!
Brawo, Fuga, brawo. Fuga się położył przed tym.
<laughs> Kurwa, zasłoniłem wszystko.
Punkt obronie całym ciałem zasłonię.
Fugę zabili, ale ciało zostało, nie?
Ładnie.
I kurde, jak tu się dostać? Patrz na to, patrz na to. Patrz, patrz.
No tak.
Laser leży, ale typek nie żyje.
Widziałeś?
To jest żeliwną rurę.
No.
Musiał się schować dopiero, żebym go trafił, bo inaczej nie potrafię. Tylko przez ściany potrafię trafić.
Jesteś niesamowity, Kerlo, wiesz? Mówi ci to ktoś?
Ja wiem. Ja wiem, ja jem.
Ale ty kurwa jesteś dobry.
Demolition chyba jest jedynym trybem, który trawię.
Ale tylko z fugą, bo nawet jak zabiją fugę, to ciało zostaje i nadal muszą go obejść.
Kur...
<laughs> Zanim dojdą, parę minut.
O, kurwa, pół meczu zleci.
Ty to wyobraź sobie, Wasyl, jakbyś grał z nimi ze mną jednocześnie.
My się nie mogli poruszać na mapie.
Serwery byłyby przeciążone.
Nie, jakby na fugę. Na fugę jakby położyć przed punktem, to by, żeby pokonać, kurczę, drużynę, w której jest fuga, trzeba by było zdobyć pokeflet.
<laughs> No tak.
Trzeba by było go obudzić i z nim stoczyć walkę. Friendly AGN Online.
Red October standing by.
Jaka ta gra jest do dupy.
O nie.
Boże! Boom!
Kerlo, miałeś go zabić, ty kuźwa nubie, no. Nie nub, nie no, no.
Do Kerla powiedziałeś?
Miał zabić kogoś i bił.
Nie, nie do mnie. Na pewno nie do mnie. Jak do mnie, no to i tak to nie. No i tak ja uznam, że nie do mnie i z głowy.
Nie doszło.
Jezu, jaki ten type jest dobry. Panowie.
O tak, moja bomba. Poklepiemy zaraz. Chyba że mnie zabije granat.
No pierdolę, Kerlo, co to kurwa było?
Oho. A to był tak zwany kwint. Idą jeszcze, po jeszcze idą. Patrz, patrz. Nie na żarci jak fuga.
A, jakie krnąbrne, jak nastolatek.
Fuga słyszy AC-130 in the air. AC-130? Daj mi tą kluchę.
Zjem ją na śniadanie.
Ty, ja teraz nie wiem, gdzie goście się respią. O nie, darmowy killstreak, chować się.
A, nie zdążyłem.
Ja pierdolę, jakie głąby.
Masz coś do głupszych od siebie?
Nie, bo takich nie ma.
Jakie tutaj dźwięki. Ej, od tyłu nam lecą.
O, tyłu trzech.
Chcą nas wyrypać.
O, dostałem. Staliśmy respy dalej punktu, jak to możliwe?
Pada.
O fuck.
Nie, to mój stemtek też nie powinien działać.
No nie. Kurde, ciśniemy na B, dziewczyny.
Tam to muszę rozbroić.
Odpierdol się, suko.
A.
Co to było?
Rozbrajam. O kurde, co ja zrobiłem? Mam.
Uwaga, za wami, dziewczyny!
Bronię. O nie, przyszedł z typem. Prezator. Predata missile. I co? Od środka. Mam.
Co jest?
O nie, on miał tajpa lepszego.
Pan ma lepszego type'a niż wszyscy. Ma złotego, on nie to jest złoty type. Nie, to już chłopie. Wyższa szkoła jazdy.
Help, help. Help, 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 na B już są. Będą podkładać.
Nie? Ja się położyłem na nich, nie da rady.
Nie na, a.
<laughs>
Fuga zasłonił.
Ho, ho, ho.
Oho.
O.
No, o. <clears throat> To znaczy, że wygraliśmy. Wygraliśmy.
Awansowałem. Wow.
Predatorze, leć. O, typ na respa. <clears throat>
O ty.
Tak jest.
O ty kurwa.
No. <laughs> Kurwi duplo. O, zgubiliśmy Wasyla? Zgubiliśmy wszystkich.